Witam serdecznie. Biała kiełbasa to pozycja obowiązkowa na wielkanocnym stole. Pokażę dwa sposoby jej przygotowania. Jeden szybszy na piwie z dymką, a drugi w majeranku i sosie chilli. Ten drugi sposób polecam smakoszom. Kiełbasa według tego przepisu jest niesamowicie aromatyczna, smakowita. Po prostu nie można jej się oprzeć. Drodzy widzowie, proszę Was o wsparcie w formie dawania łapek i pisania komentarzy pod moimi filmami. Składniki. Na początek zrobię kiełbasę w piwie. Białą surową kiełbasę przepłukałam pod bieżącą wodą. Nakłuwam patyczkiem i przekładam do garnka. Wlewam pół litra jasnego piwa. Jeśli piwo nie zakryje kiełbasy, to trzeba dolać wody. Wrzucam do garnka przyprawy. Dwa listki laurowe, jedno ziele angielskie i pięć ziarenek czarnego pieprzu. Od chwili zagotowania gotuję dwadzieścia pięć trzydzieści minut na małym ogniu. Po trzydziestu minutach wyjmuję kiełbasę z garnka. Kroję cebulę dymkę. Popatrz, jak to robię. Rozgrzewam na patelni olej i przekładam ugotowaną kiełbasę. Podsmażam przez około jedną minutę każdą ze stron kiełbasy. I uwaga, teraz trzeba bardzo uważać i sprawdzać, aby nie przypalić kiełbasy na czarno, a tylko delikatnie zrumienić. Kiełbasa jest już ładnie zrumieniona z obu stron. Przekładam ją do miski i na tym samym tłuszczu podsmażam jeszcze dwie minuty cebulę dymkę.
Następnie na cebulę przekładam kawałki białej kiełbasy, podsmażam przez chwilę i można podawać na stół, nawet na patelni. Danie gotowe. Teraz zrobię białą kiełbasę marynowaną w majeranku i w sosie chilli. Kiełbasę tak jak poprzednią nakłuwam patyczkiem i układam w misce. Nakładam na kiełbasę marynatę i wcieram ją dłońmi w kiełbasę. Zakrywam folią i wkładam do lodówki na minimum pięć sześć godzin, może być też na całą noc. Na drugi dzień zamarynowaną kiełbasę przekładam na rozgrzaną patelnię, przekładam też marynatę i podsmażam jedną dwie minuty z obu stron do zrumienienia. Gdy kiełbasa jest już zrumieniona, wlewam do miski po marynacie trochę wody, mieszam i wodę z marynatą wlewam na patelnię. Kiełbasę będę dusić przez około czterdzieści minut pod przykryciem. Po około trzydziestu minutach posypuję kiełbasę resztą majeranku i podgrzewam dalej bez przykrycia do częściowego odparowania wody. Cały czas kontroluję proces. Przekręcam kiełbasę, aby jej nie przypalić. Po kolejnych dziesięciu minutach kiełbasa jest już odpowiednio zrumieniona. Przekładam na półmisek i takie gorące i aromatyczne można podawać na stół. Na zimno też są bardzo dobre, a może i jeszcze lepsze. Gorącą podajemy z ziemniakami z wody oraz chrzanem lub na zimno ze świeżym chlebem i musztardą. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału i dawania łapek w górę. Zapraszam do komentowania i oglądania innych moich filmów.